Wow!
Jesteśmy na miejscu, fajnie, prawda?
Yeah! Mam pieniądze, chodźmy!
Tak, idziemy!
Nie wystarczy. Bilet kosztuje 2 dyszki.
O, szkoda.
Przykro mi.
Popcorn?
Kola?
Yeah!
Nie!
Złam mnie, nianiu! <laughs>
Justin, czekaj! O matko, wszystko się rozlewa!
Mam też cukierki.
Jesz za dużo cukierków!
Grucha? Chcę spróbować.
Dobra robota, Justin, jesteś bardzo silny.
Serio, nianiu?
Co?
Wow!
Wynocha!
O, kochanie, nie płacz. Zbudujemy własny park rozrywki. Teraz dmuchaj, już dobrze.
Chcę się przejechać.
Okej. Park rozrywki Justina. Lepiej?
Chcę na roller coaster!
Ojej, muszę coś wymyślić. O, może... Aha! Wielki balon z wodą go uspokoi.
Co?
Proszę, pobaw się tym.
Balon z wodą? Ła! Przelewa się! Jak się tym bawić? Ła! Ale się ciągnie! Jakie bańki z moich snów! I się odbija! Walnę go! Pęknie? <laughs> Pewnego dnia będę miał własny roller coaster.
O, co my tu mamy? Zobaczmy.
O, to mój roller coaster.
Roller coaster, ładny kolor.
Zrobisz mi taki? Proszę.
Co za dzieciak. Okej, co my tu mamy? Tak, kosz na zakupy, tego nam trzeba.
Co to, nianiu?
Właś.
Jestem gotowy. Yeah! Roller coaster!
Zapnij pasy, to będzie wyboista jazda. Gotowy? Jedziemy!
Chmury są tak blisko.
Uuu! Trzymaj się, jedziemy w górę!
O, super!
Teraz w lewo, już prawie!
Yeah!
Teraz znowu w dół!
Szybciej, nianiu! Dlaczego przestałaś? Czy to koniec? Sam pojadę.
Balony to zawsze najlepsze rozwiązanie dla dzieci. Im więcej, tym lepiej. Ale zbyt mocno się odbijają. Co utrzyma je na miejscu? Już wiem. Ugniotę ją trochę, żeby była rozciągliwa. O, ale satysfakcjonujące. Teraz połączę wszystkie balony. Aha. Więcej balonów. Justin, mamy okrąg z balonów, spójrz!
Mówię jak Optimus Prime. A, automaty.
Mogę to pożyczyć? Wow, patrz, czy to nie jest super?
Wow! Ale super, nianiu! <laughs> Ekstra! Wow!
Muszę popracować nad budowaniem z Lego.
Nianiu Meg.
Jeszcze jeden klocek i skończone.
Co jeśli...
Justin! Nieźle naśladujesz żabę, oby tak dalej. Wracam do projektu. Coś tu za cicho. Przestań! Znowu to samo. Dobra, zaczynamy. Jesteś gotowy?
Gotowy!
Jazda!
Pokonam cię, nianiu!
Nie ma szans. Ups! Było blisko.
Wow, ej, dlaczego nie suniesz się do bramki? Nie, nie mam mowy. Ten rzut wolny będzie zabójczy.
O nie, nie!
Gol!
O, miałeś po prostu szczęście.
Justin, Justin, Justin! Uhu! O, to mój obiad. Hop. O, rower tatusia. Jazda!
O nie, Justin!
Nianiu!
O, Nie umiem naprawić roweru. Już wiem! Koło fortuny! To powinno go na trochę zająć. Fajne koło z fajnymi fantami. Spodoba mu się. Jestem genialna. Justin!
Tak, nianiu? Wow, wow!
Zakręć kołem.
Koło fortuny. O, wypadł burger. Pycha. O, jestem taki głodny. O. Pyszne.
O, jest taki słodki. Moja kolej. Niech to będzie ciasto. O.
Gotowa na uderzenie plackiem?
Nie.
<laughs> Nadchodzi placek. <laughs> Ale masz śmieszną twarz, nianiu, jak klaun. <laughs> Moja kolej. O, o.
Teraz to ty się doigrasz.
Ale ja jestem tylko małym dzieckiem.
Pociągnij za linę.
Okej. Ale stresujące. Nie ma wody?
Zobaczmy, co jest nie tak.
<laughs> Punkt dla niani.
Co do...
<laughs>
Nieźle. <laughs> Mogę pożyczyć cukierki?
Co? Nie dzielę się jedzeniem z nianią.
Ej!
Trzymaj się z dala.
Przestań szczekać jak pies. Zaraz, mam odpowiednią zabawkę. A tak plackiem nie jest taki zły. Hej, Justin, przegrany dostaje plackiem.
Serio? Uważaj, nianiu. Pokonam cię. Łatwizna. Jak to smakuje? Jak plastik. Twoja kolej. Proszę.
Okej. Spokojnie, Meg. Pokonasz dzieciaka.
Jeszcze trochę? Muszę to wygrać.
Nie lubię tej gry.
O, biedne dziecko.
Nic nie widzę.
Wyglądasz jak placek.
He? <laughs>
Z wisienką na górze, proszę.
O? <laughs> Yeah!
Zawieszę tu trochę balonów. Ojej! Justin!
<laughs> Ups!
Nie zachowuj się tak, ty mały łobuzie. Zrobimy to po mojemu. Co by tu... O, trochę magii nie zaszkodzi. Voila! Będzie się świetnie bawił.
Wow, ale super! Postrzelam w piłki. Wygram w tę grę. Przygotujcie się, cel. Trafię w ciebie. Ten pistolet jest zepsuty. <laughs> To jest lepsze. Cel namierzony. O tak. <laughs>
Uff. Oto twoja nagroda.
Yeah! A, Kissy! Kocham cię! O!
Talerz jest czysty. Tylko nie to, więcej talerzy. Musi być jakiś fajny sposób, żeby to zrobić. Aha, to powinno zadziałać. Wszystko gotowe. Tak, fajne, prawda? Jestem genialna. To twój sprzęt.
Wow, to wszystko?
Miłej zabawy. Pozmywaj talerze.
Gotowi na prysznic z baniek? <laughs> To sposób na umycie talerzy. Cel... Pal! Uwielbiam ten pistolet na bańki. Niech zrobią robotę. I czyściutki. <laughs> Kolejny cel. Pozmywajmy tę wstrętną czekoladę. Uhuhu. Szybko pozbywa się brudu. Uwielbiam tę zabawę.
Dobrze ci poszło, młody człowieku.
O, dziękuję, panienko.
To była dobra współpraca. Dziękuję.
Do usług, panienko. <laughs>
<laughs>
Kocham cię, Hagi. O nie. Hagi?
Co się stało? Gotowe. Kolejna zabawa. Możesz wygrać.
Wow. Muszę wygrać Hagiego. Będziesz mój. Muszę trafić.
O nie, znów pudło.
Nie martw się, spróbuj tego.
A, gigantyczna proca. O, papa, Huggy Wuggy.
Pomogę ci. Spróbuj teraz.
Okej, nianiu, tym razem cię dopadnę.
Wygrywasz Hagiego. Teraz jest twój.
Huggy Wuggy, dziękuję.
Nie ma za co, kochanie.
Ale jest taki mały. Huggy Wuggy! Yeah! Mój wymarzony Huggy Wuggy w idealnym rozmiarze. Jestem taki szczęśliwy. Chcesz zrobić selfie?
Jasne.
Świetnie! <laughs> Zobaczmy zdjęcia. Zaraz, ty żyjesz?
<laughs> Ale straszny.
O, jestem głodny.
Ej, nie jedz tego! Coś ci przyrządzę. Pyszny popcorn go nasyci. Prosto do garnka. Teraz będzie strzelał. Jak zrobić, żeby był lepszy? Czegoś brakuje.
Wow, popcorn! O.
Tutaj jest. Ojej, jest aż tak głodny, ale...
Zasłony. Nianiu, upuściłem butelkę. Zaraz, bo jest Skittles. Ja też upuściłem.
Już ci wystarczy. O, tęcza!
Wow, ale ładne. O tak.
Dobry pomysł! Tęczowy popcorn, tego nam trzeba! Voilà!
O, mega pyszne.
Serio? O, u. Fuj, to okropne!
Tak, Jonathan, będzie dobrze. <gasps> Co jest? Zadzwonię później. Co tu się do diabła dzieje?
Tatuś!
A, wy dwoje. Co powiecie na prawdziwy park?
Jej!
Je!
Idziemy!
Szybko, nianiu!
<laughs> Dzieciaki. O, pistolet? Spróbujmy. Nadal mam to coś. Tak.
Jeszcze trochę i gotowe. <laughs> Pasuje idealnie. O, nadchodzi, ukryj się.
Wow, elegancja! To łóżko jest takie wygodne. Ono się rusza. Nie na mojej warcie.
<laughs> Mam cię.
Prawie się posikałem.
Co to za bałagan?
Hej!
Hej!
Ty i ty. Wynoście się z mojego hotelu.
Wow!
Przepraszam.
To nie było zbyt miłe. Pożałujesz tego. Gdyby tylko Justin znał się na żartach.
Wakacje uratowane.
Justin?
Zrobię sobie swój własny hotel.
Huh?
Tutaj zrobię kuchnię, a sypialnię zorganizuję po drugiej stronie. Tak.
<laughs> Masz instrukcję? Ja jej nie potrzebuję. To jest dopiero luksus. Zazdrościsz? Wow! O, kiedyś robili lepsze kartony. Huh? Kto by pomyślał, że Justin jest taki sprytny?
<laughs> Obczaj mój dom.
O, zbuduję lepszy. Aha. No to teraz pokażę Justinowi. A, powinny pasować do siebie jak... Och, no weźcie się! A, no tak, oczywiście. Dobrze, że nie założyłam kroksów. Mój pokój jest już gotowy. I jest lepszy niż Justina. <laughs> O, wiem, czego tu brakuje.
Trochę ślinki do polerowania.
Tryb ukrycia. Jestem niewidzialna. To będzie świetnie wyglądać w moim nowym mieszkaniu. A teraz w nogi.
Ej, co ty robisz?
Kto, ja?
Dobra, nieważne. Możesz to sobie wziąć. <laughs>
Biedny Justin na pewno na to nie wpadł. <laughs> To się nazywa glamping. <laughs> Hej, braciszku.
Jeszcze nie wygrałaś. Skoro jej się udało... Moje ostatnie liście. Hej! Czy mogę je sobie wziąć? Proszę. Nie, odejdź. A może... Teraz? O, Lola, taka ładna.
To jak będzie? Dobra, bierz i idź. Dziękuję. Papatki. Już. Gotowe.
Ej, odgapiłeś! Ja mu pokażę. Czas na radykalną zmianę. Pokój z charakterem. Aha. <laughs> Czadu! <laughs> Huh? On tego nie zrobił. A jednak!
Hej, siostrzyczka, coś taka skwaszona. Muszę popracować nad wystrojem. O, kwiatki będą dobre. A, teraz czuję się jak w domu. A, to się nazywa wyższy standard. Mam swój własny tropikalny raj.
<clears throat> Jak z lat 90. Huh? A, te łańcuchy będą tu fajnie wyglądać, ha? I nie będzie pachniało mydłem. To będzie strefa wolna od nerdów. Tylko fajni ludzie mogą tu wejść. <laughs> Lola znów wygrywa. O nie! Moja spódnica! Nie patrz na moje majtki! Ty tak serio?
Nie patrz, panie misiu. Czego jeszcze mogę użyć? O, zapomniałem kąpielówek, ale mam za to makaron do pływania. Do roboty. Tęcza ulepszy wszystko. Czas poczytać.
Mam cię! Nic nie poczujesz. <laughs> Miś przechodzi na dietę. <laughs> A? Twoja strata, mój zysk. I wygodny zagłówek gotowy. A jeśli chodzi o ciebie, żegnaj.
Co? O, panie misiu, spójrz tylko do siebie. Schudłeś. Masz, zjedz obiadek. Czy, czy. Nadjeżdża pociąg. Otwórz tunel. O, ale z ciebie wybredny niejadek. Mogłem spakować pompkę. Jeszcze tylko 20. A potem prosto na przeszczep płuc. Ups.
O, zrobiłeś to specjalnie!
Wbijajcie do środka. Proszę bardzo, moje nowiutkie łóżka. Zasłużyłem na drzemkę. Czuję się jak na chmurce.
Jak myślicie, o czym śni? Dajcie znać w komentarzach. <laughs>
Hej, panie misiu. Brum, brum. Uwaga! Czy ja ci założyłem spodnie?
Co za dziwak! Zbyt długie drzemki rozstroją mu fazę snu. Pobudka, śpioszku!
<laughs> Trzeba być czujnym. A, przydałaby mi się drzemka. A, ten puszysty kostium będzie świetnym śpiworem i jednocześnie przytulanką. Zamknę oczka tylko na kilka.
<laughs> Czas na rewanż! Ten dowcip nigdy nie wyjdzie z mody. Wielki kleks pasty do zębów. Gili, gili, gili.
Zabierz to ktoś. Fu, co to jest? Miętowo. W sumie to w tym tygodniu jeszcze nie myłam zębów.
O, jestem taki głodny. Chętnie wypiję tropikalne smoothie. Na pewno nie trzeba ich myć. I jeszcze jakiś moździerz. Czystsze nie będzie. No to do dzieła. Kilka większych kawałków, żeby mieć co żuć. Czas na degustację.
Hej, trzeba się dzielić, braciszku. A, moja kolej. O, fu, ochyda! Gleba smakuje lepiej. Ble. Lala pizza na ratunek. 30 sekund albo będzie darmo. <laughs> Pam, param, pam, pam. O, nareszcie! Chodź do mamusi. Tutaj, nie, tutaj. O. Chciałam to zjeść, a nie nosić. O, może nic jej nie jest. Trawa jest równie paskudna co ananas.
<laughs> Dobra ta babka.
O, ups. <laughs> Muszę iść, ale dokąd? Ta plastikowa butelka to wszystko, czego mi trzeba. Aha. I nożyk. To jest genialne. A? Nie chcę żadnych ostrych krawędzi. Tam na dole. Ach, róż! Dlaczego by nie zrobić tego w dobrym stylu? Proszę o trochę prywatności. Muszę zadowolić mój pęcherz.
Cudownie. Właśnie tego potrzebowały moje rośliny. O, rany, to smoothie chyba nie było dobrym pomysłem. Ale nie zbudowałem jeszcze łazienki. Chwileczkę. Improwizujmy. Przyda się miejsce na odpadki. Nie chcę, żeby to urwało się w trakcie negocjacji. Dobrze, że znalazłem to w pudełku płatków śniadaniowych. A teraz z drogi. Nadciąga!
I prosto do buzi. Kocham czekoladę. Zwłaszcza świeżą z fabryki.
W mojej chatce brakuje jeszcze sztuki. A, moja pierwsza prawdziwa miłość. No i elegancko. Gotowe.
Ej, Lola! Patrz na to!
Ile ty masz lat? 4? Dekoracje powinny być fajne. Jak te. Przepraszam, kurteczko. <laughs> Stawiam na styl motocyklowy. A co to? Au, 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 au. Spokojnie, Lola, dasz radę.
O mój Boże!
Au.
Wyluzuj, kobieto.
Auć, auć, au.
Będę udawał, że jestem jedynakiem.
Au. Czas na przekąskę. Chwila. Dobra, a skąd to się wzięło? Może się przydać. Czas na projekt. Może warto by stonować nieco to wnętrze i dodać trochę stylu boho i odrobinę koloru. To już chyba nie są pamiątki po babci. Trochę magii w moim wykonaniu. Laska, przeszłaś samą siebie. Jeden to za mało. Już prawie. I bum! A? <laughs> Doskonale. A? <laughs> I wydaje cudowne odgłosy. Mogłabym prowadzić własny program telewizyjny. Hmm?
Przyjrzyjmy się temu bliżej. Ładne to i może pasować. Ale jedna muszla to za mało. Połączę je sznurkiem, żeby nadać temu rustykalny styl. Łatwizna. Muszę zrobić jeszcze kilka. Chwileczkę, czy ja je wyczyściłem? A teraz... A? To zawsze działało. Już wiem. To miało być pstryknięcie, a nie klaśnięcie. Hello! Mój własny wietrzny dzwonek. Lepszy niż Loli. Wow! Nie, nigdy nie będzie mnie to irytowało. Nie chcę wyjść na chomika, ale w moim pokoju wciąż czegoś jeszcze brakuje. Czas zbadać głębiny oceanu. Rekin, wieloryb, delfin, może... Wow! Dokładnie tego mi trzeba. Trochę piasku i kilka świeczek. Czas je podpalić. Wow! Ciepło jak w piekarniku.
Kokosy! Dziwię się, że ciągle jestem głodna. Naprawdę muszę zwolnić. Ej, bluzka mi się skurczyła? A, wiem, jak je wykorzystać. Wezmę łupiny, dodam sznurek i stworzę małe, wiszące kosze. Wystarczy przyciąć sznurek na odpowiednią długość. No, to się nazywa tropikalny klimat. Co to? Przepraszam. A niech to. Zdmuchnęłam świeczki. A.
<laughs> Jedno jest pewne. Mój dom jest najlepszy.
<laughs> Mój dom jest lepszy.
Nie, mój jest lepszy.
O? Nie, mój!
Nie, mój.
Nie, mój!
Nie, mój.
A.
To jest nudne. Ciekawe, co porabia Lola. Może napiszę do niej liścik. Gotowe. Lola!
O, hej! O! Chwileczkę, to liścik? Jakie to słodkie! Ja też za tobą tęsknię. Huh? Nagrajmy razem filmik na TikToka. Będzie zabawnie. <laughs> No dobra.
No dobra, patrz uważnie. Jedna noga, potem druga, za pupą i zrobione.
A. O. A. <laughs> Rozumiem. A. Jedna noga. A. I druga. O nie! Nie mogę przesunąć rąk. <laughs> Nad tyłkiem. Prawie. Wow! O. Zepsułam nasze domki.
Zbudujmy nowe. Razem.
O, tak! Ha?